Kupisz wełnę za siedemnaście dziewięćdziesiąt osiem, okno za dziewięćset siedemdziesiąt osiem albo drzwi za tysiąc dwieście czterdzieści osiem. A więcej okazji znajdziesz w gazetce, sklepach i na castorama kropka p l.
Tydzień ogrodu w Leroy.
Uwaga! W tym tygodniu wchodzimy w ogród.
Do niedzieli zwracamy sto złotych na kupon w klubie za każde wydane pięćset na rośliny, ziemię, korę, ogrodzenia, podgrzewacze i narzędzia ogrodowe.
No to raz, dwa na tydzień ogrodu do Leroy.
Moje włosy wpływają na to, jak się czuję. Kiedy są zdrowe, czuję się świetnie, ale kiedy są zniszczone, psują mi nastrój.
Nowe maski Schwarzkopf Gliss z systemem Haptic intensywnie regenerują i odbudowują strukturę włosów. Dla zdrowo wyglądających i sto procent mocniejszych włosów bez obciążania. Nowe maski Schwarzkopf Gliss. For every you.
Studio Parlament. Okno na polityczne wydarzenia dnia. Prosto z parlamentu. Rozmawiamy z politykami, zgłębiamy projekty ustaw i odkrywamy kulisy komisji śledczych. Studio Parlament. Od poniedziałku do piątku od siedemnastej trzydzieści w Polsat News Polityka.
Miałam pasję i marzenia, gdy nagle uderzył we mnie samochód i przekreślił wszystko.
Wyślij S M S o treści pomoc pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden. Fundacja Polsat.